Jest dziękczynienie. Haha. Kocham ten kurwo. Gdzie jest jedzenie, ha? Gdzie jest jedzenie? Słuchaj, ja mam swój brytyjski stół i mam dla nas naprawdę wspaniałego kucharza. Grom, Grom, Gracie. Więc lepiej poczekaj na wszystkich. Okej, chłopcze. Służący! Czego chcesz? Wpuść gości, proszę. Okej. Jo, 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 jo. Dziękuję bardzo. Jo, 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 jo. Dzięki, że nam otworzyłeś drzwi. A oto moje dzieci. Si mojego penisa. Hej, hej, hej. Może byś tak poszedł do stołu, a nie się na mnie patrzysz. Witajcie w moim domu. Jo, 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 jo. Dzięki, mami. Jo, jo. Gdzie jest jedzenie? Gdzie są potrawy? Ty jeszcze będziesz coś jeść? I tak już jesteś gruba. <laughs> O wy małe skurwysyny, ja was zaraz kultury nauczę. Nie, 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 jest okej. Po prostu idź się usiąść do mojego brytyjskiego stołu. Służący! Z czego chcesz tym razem, kurwo? Powiedz szefowi, że jesteśmy gotowi. Okej, czemu nie? Jestem szczęśliwa, że wszyscy razem możemy zjeść ten posiłek. Wszystko fajnie, ale gdzie jest jedzenie? Cóż, nie jesteśmy rodziną, ale mimo wszystko oto twoje jedzenie. Dzięki, służący. Służący, idź otwórz drzwi. Ha, ha, ha. Co? Cześć wszystkim. Ha, ha, ha. Czemu go tu zaprosiłaś? Znamy go. On jest głową całej rodziny. Ale on próbował mnie zabić. To prawda, tak jak cała moja rodzina. Ha! Założę się, że nie chcę mieć gówna na twojej koszuli, prawda? Ha, ha, to jest zabawne. Koniec kurwa tego. Maki, maki, maki. Nic mi teraz nie zrobicie. Założę się, że nawet nie potrafisz tym szczelić. Każdy teraz bez wyjątku będzie jadł indyka. Tak, tak, okej, Moki, okej, okej. Oto pański indyk, pum. O chłopcze, indyk. Jedz tu.
To jest naprawdę dobry indyk. Tak, to jest naprawdę pół. Nie potrzebujesz chusteczek? O, w porządku. Idź po chusteczki. Okej, okej, tutaj są. O! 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 <laughs> To jest zatrute! Ty kurwo! <laughs> Pół!